Siemka. Dzisiaj kolejny odcinek jak zwykle. I postaram się załagodzić tej sytuacji nieciekawej. Więc najpierw tego wycofamy gdzieś dotąd. Tego gdzieś tutaj przyprowadzimy. Dobra. I tym będziemy uciekać. Taki jest plan przynajmniej. Dobra. I musimy mieć nadzieję, że to się uda. Ja tutaj muszę. Dobra, jeden został pokonany. Teraz na drugiego czekam, jak uda się. Ale głupi jest. Nieźle mi idzie nawet. To uciekanie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze. Zwolnij. Tego zwolnię, zdrowie. Nic im się nie stało nawet. Jak widzicie. Sprzęt. Raczej porozwalane ciuchy mają. Więc no. Wykopiemy im dwa groby. I tyle. Pochowamy ich. Na spokojnie. Jedzenie się powoli trochę kończy. Trzeba pomyśleć coś nad tym niefortunnym faktem. I ja myślę, że możemy zapolować na osła. O, ten się tu jeszcze trzyma. Złamania dwoma. I możemy mu zmniejszyć opór. No nie, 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 teraz się nie poddajesz.
Idziesz polować na osła? Nie ma szans, że nie. Nie zależy mi na tym. Po pierwsze trzeba tam iść, co już jest problematyczne. Po drugie trzeba jeszcze tam przetrwać. Ale nawet nie wiadomo, co tam nas czeka chyba. Nie no, nie przeczytałem tego, ale obstałem, że nie wiadomo, co nas tam czeka. No, widzicie, zagrożenie nieznane jest. Więc raczej logiczne, że nie będę tam szedł. No i dobrze na razie. Jest. Trzeba czekać, jak on wstanie. Jak tych pochowają. Czy pochowają ich? No. Chowają ich. Więc dobrze. Co ty chcesz zrobić? A. No tak. Ktoś musi to robić. Zbytnio humoru to ten gościu nie ma. Pewnie przez akumulator, który tu jest. Piękno. No on ma minus 15. Więc jak na przykład mu to dodaje 16, to mu odejmuje 15, to ma tylko plus 2. Kable też są brzydkie i już ma minus 1. A ten robi jedzenie, dobrze. Sytuacja fajnie wygląda. Co możemy zrobić z tymi maczukami? Nie potrzebujemy ich w sumie. Więc nie wiem, nie mam pomysłu.
Mogą się tu zepsuć w sumie. Nie zależy tak szczerze mi. Jakbym pomyślał nad ogarnięciem jeszcze więcej jedzenia. Ten był dobry w walce wręcz. Daleko. I ten niedaleko, ten taki ogólnie słaby w walce. No to poszedłbyś jeszcze zapolować na jakieś zwierzę. Poluj. Bo i tak nie wiesz co robić. A ty nie możesz gotować? Czemu nie gotujesz? Idź gotuj. A temu jak idzie? Coś zrobił temu? Ta, dwa strzały. Do jutra się wykrwawi, ale lepiej od razu. Chyba jeszcze mu się udało strzelić. No już umiera to zwierzę. Więc dobrze. To jest niezłe zagrożenie. To w ogóle zabić by było fajnie, bo dużo jedzenia bez tego było. Dokładnie to nie wiem ile. 560 tutaj piszę, ale to jakoś zależy. Czasami raz mniej daje, raz więcej, a to i tak giga dużo. Aha, bo chyba takich zwierząt... Nie wiem, jak się pozbyć tego zwierzęcia. Nie wiem. Ale wiem też, trzeba sprawdzić, czy każdy ma dobre ciuchy. Sprzęt. Dobra. Ten ma sobie spodnie, całą koszulę, ogólnie sobie ciuchy ma. Że porozwalane. Ale nie, no, nie marudzi na to. Ma bardzo niskie oczekiwania. I on ma też plus od tego, że jest... Co, że inaczej widzi kolory chyba. Jeżeli się nie mylę. A temu jak ciuchy? Dobre ma ciuchy? Nie, no, ten ma dobre, mega dobre nawet. A ty?
Spodnie by się przydało uszyć dwie pary, tak myślę. I jeszcze koszulę. Albo strój plemienny i spodnie. Tylko to się nie tu robi, to się robi tutaj. Parki nie potrzebujemy. Potrzebujemy jeden strój plemienny. Tak, jeden strój plemienny na pewno. Zobaczyłem, czy nie mam jakichś ciuchów tutaj. Ale raczej nie mam. I jeszcze chciałem, żebyście uszyli spodnie. Ale ważniejszy strój plemienny, więc to na razie zapauzujmy. O, ktoś się za to wziął tam. Nawet. Ty, już się kończy zima, czy co? Że jedzenie tutaj rośnie normalnie. Jagody. Dziś widziałem jagody przed chwilą. O, tu. To były jagody przed chwilą. I zwierzę już zjadło, no, ale trudno. No, rozpoczęła się wiosna. Więc dobrze, mega git. Wiosna to jest dobry okres dla nas. Na pewno. Ty. Mógłbyś już wstać. Ogarnąć się. Zrobić ważniejsze rzeczy. Temu powoli opór spada. I kto go miał nałożyć? Ten strój plemienny? Już sprawdzam. Chyba ten. Ten? Nie. Chyba nie ten. Ten tylko spodnie ma rozwalone. No, to ty miałeś nałożyć. Mój założenie. Spodnie słabe. I jeszcze musisz ugotować. Uszyć spodnie. No i wziąć się za to. Wtedy ten podziurawiony strój, no ma takie coś, podziurawiony strój. Więc jak mu się uda to zrobić, to sobie założy spodnie. I będzie git. Dobra.
I czy cały czas masz podziurawiony strój? Nie, już nie powinien mieć. No. I git. I teraz jedzonko sobie ogarnąć. Sensowne. A z tego co widzę, to nie ma sensownego jedzenia. Niedźwiedź może zaatakować. O! No i co, że nie mają? Nie potrzebuję takich niepotrzebnych rzeczy. Jak jakiś kamuflaż czy coś. Myśliwy. Żeby zaatakować jedno zwierzę. <laughs> To zwierzę już wiedziało. Kurczę. Tak myślę. Dobra, jak już tu jesteśmy, to nie wrócimy z pustymi rękoma, nie? Co by tutaj, nie wiem. Dobra. No i dobrze. <laughs> Ten szczur, co chciał to spróbować. Najemnik. Poprawiaj to. Od tego ogarniają. Ile mu spadnie? W ogóle moglibyśmy mu zrobić łóżko. Tak teraz się skapam. Za ciepło to też tu nie ma. Też, tak szczerze. Nawet zimno bym powiedział, że to ma. Więc dajmy mu... Co mu tu dać? Łóżko. Niech tam zbudują. <clears throat> I... Dobra.
O! Ten się uleczył. Mokro tu ma, spanie w zimnie, spanie na ziemi i podziurawiony strój. Ze strojem to nic nie zrobimy niestety. To parkę masz po prostu słabej jakości, rozwaloną. To akurat szkoda. Ale dobra. On się skupił, żeby mu tam dostarczyć trochę ciepła. Na przykład tu jest 10 stopni. Jakbyśmy mu dali pochodnie, to by mógł być mu cieplej. A też czasami jak są te więźnie długo w tych pokojach, to i nie da się im światła, to oni właśnie marudzą, że mają w ciemnie. To dam mu tam pochodnie. Na razie to mają gdzieś tą pochodnię. Dobra, zrobili ją. No, od razu mają jaśniutko. Myślę, że tą baterię... Tutaj bym zrobił kolejny pokój. I tutaj bym składował baterię. Przemieściłbym trochę kabel. Z tego bym rzeczywiście zrobił pokój. Nie wiem, nie jestem przekonany do tego. Też tak w 100%. Można by było, wiecie co zrobić też? Kolejny pokój. Po prostu. Tutaj kilka w tą, kilka w tą, kilka w tą. Stwórz kopię. Po co tutaj przejście? Nie wiem. Tylko się domyślam. Na ognisko ewentualnie. Lub w przyszłości jak będziemy bogatsi, no to wiadomo, grzejniki. Na razie to tylu komponentów nie ma na mapie. Znaczy grzejniki, klimatyzatory. A wiadomo, klimatyzator to bym tylko postawił tutaj, tutaj i by było git w miarę. I jeszcze by się tylko tam podłogi zrobiło. Podłogi. Tu podłogi drewniane, tu podłogi drewniane. Jutro to zrobią i będzie git. Jedzenie mamy wystarczająco. Trwałe złamanie ma kręgosłupa. Ale tylko w ruchu mu to przeszkadza. To tak średnio mnie to interesuje. Szczerze. O! Coś może ciekawego. A, przez skarię tą. Oj, to nie wygląda najciekawiej. Ja bym na ich miejscu tędy atakował. Więc one pewnie tak zrobią.
Czy oni ten? Nie, tędy idą. Tylko ty, najemnik. Jaki ma zasięg? Dobra, i strzelajcie. Strzelajcie bez oporu. Może zapiszę nawet grę lepiej. Bo ostatni zapis jest, nie wiem z ilu minut. Teraz jest... Czekajcie. To w sumie jest 2 minut temu, to nic nie stracę, tak szczerze. Ale zeza macie. No. No serio. Aż taki... Zes? Łupie. <laughs> Nie, wstyd mi za nich. Czekajcie, aż wczytam. Aha, bo tu jest 10, to jednak nie wczytam <laughs> autosave'a. Jak ci się mega rozwaliły ciuchy? Nie, nie jest tak źle. Was dopuścimy do tego. Chyba, że nie możecie tego jeść. Jak mają tą skarię, czy co to jest. Możliwe, tak może być. To jest dobrym leczniczym. 8. 8, dobra. To ty na razie zwolnij. Ty na razie zwolnij. I ty uratuj tego. I na tym zakończymy ten odcinek, tak myślę. No. Że to jest sensowne zakończenie odcinka. Tak myślę. A ty byś... Po co idziesz? Zobaczyć do tamtego. To najpierw zobacz. I go... Kibicumbi uleczysz. Możesz tymi lekami, żeby było szybciej. No i git. Na tym sobie skończymy. Mamy pewność, że nic się nie stanie, więc do widzenia.